I'ma go get it tonight.
Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony QueSky. Wiem, że już mam 600 pucharków, ale po prostu zapis mi się usunął i muszę nagrać wstęp od nowa, więc w dzisiejszym odcinku będzie Road to 600 pucharków. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeszcze na starcie powiem o dołączeniu do Team Polska. Superowy, superowy klub. Miła atmosfera. No ogólnie dla każdego gracza to by było coś fajnego, dołączenie do takiego klubu. I w ramach rekompensaty za to, że muszę od nowa nagrać wstęp, to otworzę Wam skrzynki. Także pierwsza, El Primo się trafił, Shelly. Druga. Znowu 12, Barley, Colt, super, Colt jest spoko, fajnie, że się trafił. Trzecia, otwieramy, tu Shelly i Nita. Nitą w sumie nie gram. Ostatnia skrzyneczka, 20, Poco, nowa karta, w poprzednim odcinku ją trafiliśmy i Colt. Super. Czy coś jeszcze mogę zrobić w shopie? Nie, niestety nie. Także, no, przepraszam Was za taki problem. Więc zapraszam do oglądania odcinka.
I to by było na tyle z tego odcinka. Dzięki za oglądanie. Zapraszam Was do zostawienia kciuka w górę, jeżeli filmik Wam się spodobał, do skomentowania oraz udostępnienia. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie 15 łapek, to robimy ciąg dalszy Road to 800 pucharków. Także wbijajcie kciuki, a ja wtedy biorę się za nagrywanie. Jeszcze raz polecam klub Team Poland. Czy czekajcie. O, już mi się odwiesiło. Team Polska, nie Team Poland. Mały błąd. Serdecznie zapraszam do niego. Tak jak już mówiłem na wstępie, super atmosfera. No i co, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć. Strzałeczka.
No, I can be responsible, responsible. It ain't my fault.